Dobry, dzisiaj pozdrawiamy ze sklepu w Blue Haskap w Palczewie i tu są różne takie dobrodziejstwa natury i o nich opowie nam Anna.
E, oprócz świeżych jagód jutro na plantacji będziecie mogli spróbować i zakupić e, jagody przetworzone, ale przetworzone w ten dobry sposób, czyli na przykład soki tłoczone bezpośrednio z owoców, albo owoce liofilizowane, e, albo też syropy. Uwaga, z miodem, bez cukru. Na przykład tutaj mam właśnie ten syrop z jagody słodzony miodem. Miód jest z lokalnej pasieki, więc bez żadnej obawy, że jakiś importowany. Na przykład mam też jagódki liofilizowane, czyli najpierw zamrożone, a później pod ciśnieniem usunięte, odparowane, odparowana woda. Nomen omen to jest w ogóle technologia, która została użyta pierwszy raz w żywności dla kosmonautów, po to, żeby zmniejszyć objętość, ale żeby zachować wszystkie wartości odżywcze. Słuchajcie, no i przede wszystkim też chciałabym poinformować, że mamy produkty nie tylko jagodowe, bo na przykład mam sok tłoczony bezpośrednio z wiśni, sok tłoczony z wiśni i z jabłek, albo super piękny złoty sok tłoczony z jabłek Ligol. Kto zna Ligola, ten wie, że to jest najlepsze jabłko do, do soków. Jest słodkie, aromatyczne i, i no po prostu naprawdę jest zupełnie inny, smak jest zupełnie inny niż tradycyjnych soków jabłkowych. Co tu, co my tu jeszcze mamy? Oczywiście mamy inne liofilizowane owocki, na przykład maliny. Zobaczcie, jakie są piękne.
Mm.
Wyglądają naprawdę apetycznie. Mamy też wisienki.
Mm.
Wiśnie wbrew pozorom są oczywiście kwaśne, ale ten smak jest nie do opisania, jest naprawdę fajny. O, słuchajcie, będziemy mieć też truskawki świeże. Co prawda samozbiorów w tym roku nie przewidujemy, ale będzie można zakupić e, truskawki. Nie pamiętam odmiany, to jest chyba odmiana Grande Rosa. W każdym razie są słodkie. E, co jeszcze mogę Wam zaproponować? Aha, no właśnie te e, produkty limitowane, czyli na przykład syrop z wiśni. Co prawda jest z cukrem, ale jest to cukier trzcinowy. Co jeszcze?
No dobra, to może ja coś powiem od siebie, bo tak, proszę Państwa, Ania nie mówi, ale jest na przykład ananas i ja uważam, że jak każdy ananas, trzeba go zjeść, bo ma coś w sobie, właśnie jak każdy ananas. Ja bardzo lubię truskawkę liofilizowaną.
Tutaj jest tu.
O, tutaj gdzieś jest.
Nie mam w słoiku, jest tylko, jest tylko właśnie w, w dojpaku.
Nie ma słoiczku. O, jest pyszna.
Ale jest pyszna, naprawdę, jest wspaniała.
A jagoda, no to każdy powinien kupić jagodę o taką, bo ona jest dobra na oczy, na zdrowie. To jest superfood nasz polski. Jemy różne dziwne rzeczy, które nam gdzieś tam przywożą, a to są bardzo fajne nasze. O, a tu Anna zajada truskawki. No dobrze, proszę Państwa, to my czekamy jutro. O.
<laughs> My czekamy od jutra i zapraszamy do sklepiku.
Przepraszam.
A jak ktoś nie jest w stanie do nas tutaj przyjechać, to może sobie zamówić też u Anny internetowo, prawda? Ania robi bardzo fajne paczki i wysyła.
Prawda.
Prawda? No to...
A Antoni nam donosi truskawki. Dziękujemy.
O, właśnie tu jest młody pomocnik truskawkowy.
Dziękujemy.
Dobrze, kochani, no to miłego, pięknego truskawkowo-wiśniowo-jagodowego dnia. No i nie wiem, gdzie się będziemy zmierzać, ale będziemy w wiecznym kontakcie z Wami przynajmniej do niedzieli.
Pa, pa.
Buziaki. Pa!